Okej, uciekam z jego itemkami. Mhm. I czekam, aż mi się naładuje skin. Naprawdę oni budują osłonę z tego, z, yy, z żelaza budują osłony dla naszego żelaza.
Serio?
Mhm. Teraz jeszcze chlebek i wbiłem do zielonych, tak, okej. Okay. Nasza drużyna. Ty, to ja do skrzynki wspólnej naszej rzucę ten, yy, itemki żelazne. Złoty hełmik. Jabłuszek nie wrzucę, bo ich trochę mam, chociaż to mogę wrzucić. To też mogę wrzucić. To I tu mogę jeszcze wrzucić szaszkę, mogę wrzucić mieczyk, mogę wrzucić, no i tyle. No. I co oni tutaj robią w ogóle? Ej, gdzie ty jesteś? To chodź, trochę, chodź, trochę się poklepiemy, no chyba, że nie masz jeszcze E Q.
Nie mam.
No faktycznie, tak. To idę jeszcze. A, bo ja miałem E Q. A, oddałem im. Czekaj, już biegnę po nim. Bo ja zabiłem jednego i miałem jego E Q, to ja już ci daję. Czego ci brakuje?
Spodenków.
Mm, zostały dwa napierśniki. Ale mam miecz żelazny i kilof żelazny.
Bijesz się tutaj?
Nie, nie bije się. Kto się bije?
A no to czerwony wbił do nas.
Czerwony się bije. No to zabijemy go i bierzemy jego itemki. Dobra, wziąłem... E, mam trzydzieści pięć żelaza. Przetopionego.
Dawaj, y, rób y, cały ten, cały...
Skrzynkę masz. Masz skrzynkę? Ja to wrzucę ci.
Całe eku rób.
Masz dwa... Ja sobie wezmę... Wow! Wow, mam miecz ostrość dwa, o zaklęty ogień jeden.
Jaki?
No ostrość dwa, zaklęty ogień jeden.
A, żela żelazny, tak?
No. Na, taki, na takich y, bitwach to po prostu takie... Wow. Dobra, mam łuk, ale mam pół staka strzał. Yeah, jestem podpuszczony.
Ja też mam pół staka.
No, ale ja jestem, nie jest, jestem creeperem, a nie łucznikiem jak ty.
No ja też nie jestem łucznikiem.
No tak, no faktycznie.
Jezu, idiota dzwoni cały czas do mnie.
Kto? Persi?
Heros.
<laughs> Właśnie jest niedostępny.
Właśnie, ja muszę na niedostępny się przełączyć.
Dobra, ja tu sobie patrzę, co oni tutaj robią. Ja sobie skaczę tutaj.
Ojej.
Niebiescy jakoś giną. Wow, nasz Whiter. No, oberwał i to ostro. Chodź tu, klepię się.
Dobra, idź do niego.
Ja był gonić jakiegoś czerwonego, bo z diaksowym mieczem, więc mam na niego chrapkę. Że tak powiem. <laughs> Że tak powiem.
Masz na niego chrapkę.
Tak.
Pozdro.
Kurde, zafajczył mnie. What the fuck, co oni tutaj robią?
I think don't see, I see, don't see. Ratunku! Ratujcie mnie! Ratujcie mnie! Help me! Jestem przy bramie, przy bramie, jestem przy bramie, proszę, proszę, ratuj, przy zielonych bramie.
No dobra, już biegnę, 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 biegnę.
O, o, on przestaje już gonić. Ja <laughs> nawet nie zauważyłem, a przestali gonić. Dobra. Mam coś, mam dziesięć złota, piętnaście buteleczek z ekspem. Mogłem wykorzystać swój skill, ale nie, chyba miałem go wtedy jeszcze nie naładowanego. Mam kowadło. Na pewno nam się przyda, prawda?
Mhm.
Zrzucę nawet.
Kurde, ja głupi, dobra. Trzeba to odkopać i wziąć moje spodnie.
<laughs> Niebieski ucieka przed czerwonym i buduje kobla. Jakby srał. Jak najemnika z tęczą.
Dobra, e, poczekaj, wyrzucę sobie zbędne itemy.
J J, D, D, deszcz expa, zobacz, zobacz na górę.
Jaki J J?
No zobacz, deszcz expa.
Tak, świetnie. Widzę.
No piękny, prawda?
Tak, dobra.
Master Solo, bo pomyliłem z J J-em, bo J J to no, no jego ksywka, no i się.
Dobra, chodź. Dlaczego mi się wyładował skill? Lol.
No bo go użyłeś pewnie.
Nie, nie walczyłem. Dobra, e, przypadkowo pewnie. Chodźmy na klepę do... Chodź, po prostu chodź.
Może niebieskich.
Tak. Dobra, idę za tobą po prostu.
Chodź.
Znowu to zebrałem.
No chodź już, mniejsza. Czemu mój strzela do, mo- do mnie?
Nie wiem.
Chodźcie!
On jest idiotą.
Dobra, mniejsza. Eee, niebiescy są tu.
Chyba, chyba są.
Tak, niebiescy są.
Życie Whitera i tak jest naj, największe.
Ej, to jest... Kto to jest? Co to, co, co to za drużyna? Niebiescy i czerwony <laughs> znowu on goni jego. Nie, no oni się nigdy nie przypomną na siebie. Bierz, bierzemy go. Bierz go. Kurde.
O ja jebę. Jak widzicie, mam tekstur pack
Jaki?
yy, dynka.
Fuck you! Dobra, uciekł do czerwonych, nie ma co go gonić.
Dobra, tu są, były jakieś itemki.
Ja jem złote. No, Super Heroes do mnie dzwoni, że P L, dobra już. Czekaj, mi się włączyło nagrywanie, czy nie? Okej, nagrywa cały czas, spoko.
Dobra, niebieski!
O, to jest, jest niebieski, brać go!
Free kill, free kill!
Ja chcę go zabić!
Kolejny! Bije, bij go, bij go, bij go!
Ja chcę bić, bić! Bij, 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 bij! Całych swoich sił, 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 sił. Fajczcie się dzisiaj. Giń! Ileż można czekać? No, dziękuję. Dobra, mniejsza o tej temki. O.
Dobra, chodź, dawaj, tutaj jest kolejny free kill.
<laughs> Od razu uciekają. Kurde, jak mnie biją! Ratunku! Ratuj! Ratuj!
Biegnę! Uciekaj! Oni mają...
<laughs> Trzech ich jest, czterech ich jest, żyję.
Umarłeś? Uciekaj, masz sześć H P, trzy, zero. Nie, w sumie...
Zero. <laughs> Mhm.
Tak? Dobra, ja też spieprzam.
Dobra, nie żyję. Smutne to było.
Hmm.
Hmm.
Ciekawe, czy mnie gonią. Tak, gonią.
Dobra, mamy w skrzynce. Z... Ty możesz walczyć, bo mam dużo żelaza w skrzynce chyba, że ja użyłem.
Wiesz co, wyłącz mikrofon i włącz.
Dobra. Już?
No.
Okej, wezmę sobie E Q z tej skrzynki, to, to, to. To zostawię.
Dobra, nie no, spoko. Y, mam dość dużo tego, y, żelaznych tych.
Spodni.
Mamy coś ciekawego.
No kurde, to jakiś gej wbił! Zostaw to! A, myślałem, że... O Boże.
Ja, to ja, no Boże, typie.
No jak ty tutaj tak bez niku tak wbiłeś, no tak jakoś tak nie było złe.
Wyjdź stąd, bo ja muszę te itemy włożyć, y, E Q.
Kurde, miałem dwa staki chleba, wiesz? Czekaj. Biorę T N T, bo T N T to mój przyjaciel.
O, mam pięć y, koksików.
Masz pięć koksów?
Koksików.
Tutaj tych mniejszych, tak? To daję
Dobra, chodź, jedziemy jeszcze raz.
dwa te. No daj mi dwa złote jabłka.
No to w skrzyni masz cztery.
Dobra, mniejsze w żonie. Nie chcę się biegnąć, bo nie, dobra, chodź.
Czyli, że tępimy teraz niebieskich, albo chodź może do czerwonych.
Albo do żółtych, bo żółty, wytępimy po prostu żółtych od razu i już będzie...
Właśnie, żółci, bo oni mają słabego whitera. Trochę przesunąłem sobie filtr.
No i zrobimy whitera i jakieś punkty chyba coś tam będzie za to.
No, no, ale wiesz.
O, to jest jakiś czerwony, to zaatakujemy go.
Dobra, dobra.
Co to było? Widzisz tą głowę latającą?
Tak, widziałem. To whiter.
Wiem właśnie, taka głowa. I...
A free kill, A F czy...
No, moje kombo! Nie udało się mojego komba chyba wykorzystać. No biegnij, biegnij tam, tam jest brzydko. Ej, wysadzę im mury, okej? Mam T N T specjalnie wziąłem, mam trzy T N T. Czekaj, czekaj im tutaj. Hop, nara, frajerzy, papa. Jeszcze tu i tu i papa. Chodź, <laughs> idziemy.
Dobra, yy...
No, a niech to nie mam łuku, myślałem, że mam łuk. Masz łuk?
no.
Strzelaj do nich. A co czekasz? Tu, ja, tu jest jakiś... Ej, czerwony tutaj jest.
Trafiłem kogoś.
Albo już mieszka. O, wycofujemy się, ja już tutaj nie chcę.
No chodź do żółtych.
No do żółtych, do żółtych, do żółtych.
Do żółtych!
Strzelają do nas.
Wiem, czuję.
<laughs> Czuję. <laughs> Jak gwałcą.
<laughs> O Jezus. A ty głupi jesteś.
No wiem. Ty, czekaj, ja idę bokiem, no żółtym.
O, przychodzą.
Pana, pan mnie nie widział, pan mnie nie widział.
Już.
Pan żółty piper nie, mnie nie widział.
O Jezus Maria.
Ja przechodzę bokiem.
No tak, tylko że cały ogień ściągasz dzięki temu na mnie.
Mhm. O, dobra.
A jeszcze skilla nie mam.
Ja mam skill i nie mogę go jakoś wykorzystać, nie mogę go.
O, pff, nikt tutaj nie przyszedł. Dobra, poczekaj na mnie, ja wpieprzę sobie rybki.
Jakiś facio? Fuck, zauważył mnie. No chodź, chodź, chodź. Dobra, idą na górę, ła bronić Whitera, to ja ich tam skam rozwalę, bo ich jest trzech.
Spadł, naprawdę. Jezu, pomóż mi.
O, shit, to niebiescy. E, już lecę, już lecę pomóc. Trzech, trzy, cztery. What, to ty? Na dole jesteś? Pod Whiterem?
Tak, jestem na dole podła.
Już ci pomagam, już ci pomagam. Odsuń się, odsuń się. Skille. Skill, motherfucker! Czemu nie mogę skilla swojego wykorzystać? Dobra, bierzemy go. Pięknie. Właśnie creeper! Dobra, chodź, biegniemy stąd, bo tutaj nie ma co. Niebiescy tutaj zaatakowali po prostu. Cho Ej, bo tego jeszcze weźmiemy, chodź do tyłu. To ten sam, to ten sam, to ten sam.
No, frekila.
No.
Okej, to było łatwe.
I to jeszcze tutaj go zabijemy, czekaj.
Wiesz co, tu nie ma nic ciekawego.
Tutaj chcę go jeszcze zabić.
Jeszcze raz.
Dobra, jeszcze tutaj. Boże, creeper! What the fuck, uciekamy, uciekamy już, uciekamy, uciekamy.
<laughs> Czerwoni.
Uciekamy, bo właśnie czerwoni tutaj wbili.
Dobra.
Fuck, bitches! Fuck! Fuck!
Spierdzielaj.
Ja bokiem spier... O Boże, oni na murach są, wszędzie oni są. Fuck! Fuck! Fuck, fuck, fuck.
Nie, zauważył mnie.
Ej, taki tytuł odcinka. Fuck! O fuck! O fuck!
O!
Fuck! Fuck, zabili mnie!
Ja, ja przeżyłem.
Dobra, bo na mnie wszyscy się skupili, wszyscy zaczęli biec.
Mia... O nie, jeszcze niebiescy. Ja muszę prze, przebiec przez niebieskich, fuck.
Wiem, oni wszyscy się rzucili na tych... Ej, to szybko wbijemy na do niebieskich bazy. O, bo tu czerwonych bazy!
O je... Jezu.
Rób sobie E Q szybko, y, jakoś zginiesz.
Ja mam, przecież żyję.
No to jak żyjesz, to spróbuj uciec szybko do tych, do niebieskich gnaj.
O Jezu, no dlaczego on uciekł?
Albo do czerwonych.
<laughs> Mój przyjaciel ucieka, nie.
Widzisz, jacy tchórze?
Headshota. Przez to i ja muszę uciec. Co z tego, że niebiescy, zieloni zawsze są najgorsi? Co z tego?
Jak na razie nie jesteśmy najgorsi. Nie jesteśmy.
No, jesteśmy najlepsi, jeśli chodzi o życie Whitera. Boże, creeper!
Ale dziwne, że skillu nie mogę. Czasa czasami ski skill.
Ała, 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 boli, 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 boli.
Czemu ja słyszę swojego Withera? Aha, bo... Aha.
Boli mnie, please me, help me, help me.
Ej, żółty Wither zginął. I...
Tak.
Gdzie ty jesteś? O, jesteś tutaj. To już cię ratuję tutaj.
Cztery serca, cztery serca, cztery serca.
Skupię na, na nich swoją uwagę. Czekaj, biorę ich od boku. Fuck, zleżyło mi.
What the fuck? Mi też, wszystkim zdarzyło.
A, jak mi rodzi! Okej, swój skill wykorzystałem i chyba ucieka. Tak, uciekł, uciekł, uciekł z jaksem mieczem. Jeszcze tylko ten. Okej, ty, ty możesz się już odwrócić, bo on, on tutaj już zginie.
No dobra, tylko mam... Mam cztery serca, nie mogę się odwrócić.
Ale zobacz, zobacz, on już zginie, on tutaj już umarł. Umiera, zobacz, zobacz, zobacz. O, już, już nie żyje. Już nie żyje.
Wiem, muszę wpieprzyć coś. Okej. Dobra, idziemy do swojej bazy, przynajmniej ja na mury.
No ja, ja biorę chleb od jakiegoś facia, bo Nie mamy już chleba.
Ja mam osiem przy sobie, bo ja ogólnie ryby jem.
Ja mam piętnaście. Ja wezmę E Q, włożę w tego trupa, no, do naszej skrzynki, bo tam właśnie E Q już nie mamy w skrzynce naszej.
I właśnie ja bym miecz w sumie yy, włożył. A, bo ty poginąłeś.
No właśnie wrzuć tam wszystko, bo właśnie miecza nie było w naszej skrzynce. Żelazo się kończy, wszystko się kończy. Dobra, to to tego.
Ale jeszcze się przepalało żelazo.
Okej.
Powinno być jeszcze w tym, w piecyku trochę.
Tak?
Tak, dwadzieścia jest.
Mhm, okej, no to włożę do skrzynki. A ja pójdę na środek. Yy, pójdę yy, bokiem do czerwonych. E, albo do niebieskich, bo niebiescy wygrywają, a to jest nie fair.
Albo do zielonych, bo zieloni po prostu mają już...
A zieloni to my.
O fuck, dobra.
<laughs> Ale zieloni to my.
Ja jestem idiotą.
Ale zieloni to my. Dobra, chodź bokiem, chodź, chodź. Oni zrobili dziurę, nam specjalnie wejście, no po prostu nam zrobili tutaj. Chodź za mnie. No tutaj, chodź, za ciebie jaka dziura jest tutaj. Nasi wbili nawet, nawet nasi tutaj wbili.
Wiem, ale mnie gonią.
Chodź.
Dobra, no to wbijamy do niebieskich.
Mhm. Czekaj, nagry- przestał mi się nagrywa. A nie, nagrywa, okej, okej. Okay. Ja chciałem zawsze tutaj podpalić i zawsze podpalałem tutaj, jak wbijałem do czyjejś bazy, to zawsze podpalałem te drzewa.
Ale rozpierdol. Dobra, idę ci pomóc.
Pomóż mi. Boże, jaki on, on skilla na mnie wykorzystał.
Wiesz co, ja mam dość tak średnią ilość serc. On też w sumie, ale...
Okej, już nie żyje. O, tu są jeszcze ich, czekaj, czekaj, nie wiem czy...
Hełm. Wiesz co, nie.
Nie, ja poczekam. Albo nie, albo trzech to już dziękuję.
Ała, uderzyli mnie.
Jakiś kto... Skaczemy w dziurę, w dziurę!
Wiesz co, jak...
A wiesz, że jeżeli skaczesz w dziury, to respisz się na spawnie? Skacz w dziurę, w dziurę. Respawn pójdziesz.
Nie, ja poszedłem do zielonych.
O nie, na swój spawn! Na niebieskich spawn poszłem. Na niebieskich spawnie jestem! Czemu jestem na niebieskich spawnie? O, pół serca! O nie, jestem na zielonym spawnie. Ej, skacz w dziurę, jeżeli tam w przepaść, to... O...
Nie, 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 ja już jestem na spawnie.
Bo jak skoczysz w przepaść, to wiesz, respisz się na swoim spawnie.
Ale y, masz itemy?
Mam itemy. No bo ten...
Masz cztery serca.
No wiem. No bo Facio na, na spawnie kampił.
Bo mnie... Bo...
A ty skoczyłeś w przepaść?
Nie, ja po prostu samemu doszedłem.
Trzeba skoczyć, to byś teleportował się natychmiast, ale musi...
Dobra, nieważne. Idę odłożyć itemy do skrzynki.
Ale uważaj, bo tutaj nam wbili i będą nam niszczyć Withera. Niebiescy nam wbili, ale ja muszę mieć H P.
Ja też właśnie muszę sobie ogarnąć to.
Dobra, za ojczyznę! Tyle mam, ale mniejsza.
Eee...
Kurde, nie mam czym się posadzić nawet. A mam kilof jakby kopię ręką.
Dobra, e, idziemy do naszej bazy, bo właśnie...
No, bo w naszej bazie są niebiescy i niszczą nam Withera chyba. Tak, niebiescy są, no.
Tak.
Jak samym mieczem tutaj jeden jest. Ja go chcę...
Nie no, zjedziemy go jak...
Ja mam mało hapeków, ale, ale no, trzeba chronić Withera.
Ja se zjadłem koksika małego.
Idę do Whitera.
Pomóż mi!
Idę! Nie!
Jest Gimper mój! <laughs> Zginął?
O! Tak.
Facio zginął?
Diaks miecz, diaks miecz. Tak, zginął. Mam diaks miecz.
Okej, spoko, to ja biegnę do tego, do ciebie i dasz mi E Q.
No przecież tu leży, Boże, ile tego tu jest. Szybko!
Ale biegnie jakiś facio. Niebieskich chyba. Nie zielonych.
Nie, to...
What the fuck?
Zbieraj.
Oh my fucking goodness.
Ja mam diaks miecz. Dobra, gdzie ten Whiter? Tu. Okej.
Nie mam butków. Masz butki?
Nie.
Hmm, szkoda.
Ktoś zabrał wcześniej. Dobra, no to co? Bronimy Whitera, co nie?
Mhm. Ktoś tutaj wyrzucił butki, ale ktoś wziął, okej. To jest skrzynka, to można wkładać do nich. Dobra, e, no to... Uważaj, wbił czerwony, czerwony wbił. Okej, skill sobie wykorzystałem i...
Biegnę.
On ma diaks miecz, ja chcę jego diaks miecz, ja chcę jego diaks miecz. Nie uciekaj, chłopie, nie uciekaj, nie uciekaj. No nie dzwoń do mnie, nie dzwoń do mnie, bo tutaj dzwoni jakiś gej. No ja chcę twój miecz. Chcę twój miecz, chcę twój miecz. Chcę dzisiaj twój miecz. Co z tego, że na ekranie mi dzwoni superhero, mniejsza z tym. Dogonisz go.
Chyba go już nie...
Zabijesz go. Mogę go gonić, bo jestem daleko.
Nie. No, uważaj, tu jest ten.
Zdążyłbyś. Kurde, pomóż mi. Nie, o, <laughs> teleportowało mnie na spawna, spoko.
Dobra, spieprzam.
Skocz w przepaść.
No ale oni mnie biją na zielonych spawna.
Okej, to, o, już, już ci pomagam, już ci pomagam. Okej, okej, ginę. Bierzemy ich. A co tam za ojczyznę, za ojczyznę, o, i mam jedno serce, zginąłem, fajnie.
Nie. Mam pułap. Jestem w pułapce.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Byłem.
Gdzie ty jesteś? Kurde, zbili na spawna, ja biję skillofa z gównianym E Q. Dobra, mniejsza z tym. Do ataku! Aleluja, aleluja, sini chuja.
Jej!
<laughs> Hymn Dawida.
O! Okej. Anulowali atak.
Kurde.
Życie Whitera! Jezu!
What the fuck? Yes, itemki są, itemki, itemki. Okej, mam żelazne itemki, jeszcze mieczyk, tu, chlebek. Okej. Okay. Życie Whitera? Oj, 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 ależ to nas tutaj. Wiesz co? Oni się skonce- wszyscy skoncentrowali się na nas, to chodź bokiem do nich.
Wiesz co, nie, ja, ja pójdę ten. Ja właśnie w ogóle zostanę, bo tutaj, no, jest.
Okej, no to ty zostań, no to a ja pójdę do wroga, okej?
Mhm.
Mam mnóstwo itemków, ale jeśli nie, nie będę...
Jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Gronia, kiedy atakuje wroga, macie adnotację teraz.
Link w opisie. Albo na... no, popicie. A jak chcecie zobaczyć, jak e, Master Solo broni naszego, no, Whitera, to u mnie też na popicie się wyświetli chyba. Chyba. <laughs> Albo w opisie będzie.
Co film? Creeper, okej, spoko. No, no i tyle. No to o, tutaj sobie wejdę do niebieskich i im rozwalę white. Kurde, nikogo nie ma w niebieskich chyba. Nikogo nie ma.
No to dawaj.
No biegnę. Nie, jednak jest, są. Dwóch jest. Trzech, czterech, pięciu, sześciu. Siedmiu.
No to uciekaj.
Hmm, ośmiu. Faktycznie, uciekam. Idę do czerwonych, bo oni się już ten... Oni tutaj ogarniają E Q, bo przegrali w tym ataku na nas. No ale... Spoko. Uważaj, niebieski właśnie przychodzi bokiem. Dlatego zaatakuję tutaj.
Dobra, ja pójdę do takiego wejścia frontowego.
Okej, zabiłem go. No, no i teraz będę już
Niebieski w ogóle wchodzi nam po dachu.
po dachu. Brawo.
Nie, to... Nie, to jednak jest zielony. Dobra, e, pójdę e, chronić to do dupy.
Ej, pięć minut do deathmatchu. No, do dupy. <laughs> A się dziwię, że mi jeszcze tego e, nie zapełniło dysku, bo już z pięćdziesiąt megabajtów się nagrało. <laughs> Gigabajtów, sorry. Bo ja nagrywam frapsem, więc no, dupa, bo był action, ale action, no. Dobra, ja wchodzę do... O, niebiescy są w... A to wbiłem do żółtych, jak głupi. Boże, nie patrzę, tylko biegnę przed siebie.
Dobra, i ja ogarnę nasze itemy w skrzynce.
Mhm. Ogarnij to. Ja mam mnóstwo E Q, ale i tak tego nie wrzucę tam.
Mhm.
Ale sam przebiegnę, sam zimno, bokiem, sam zimno, przebiegnę tutaj, hop, siup. Hop, siup i biegnę. Do czerwonych. Do czerwonych, do czerwonych, do czerwonych.
Okej. Ehm, sobie w moim eku też trochę ogarnę. Wiesz co, ja będę bronił...
Ej, wiesz co, ja chyba to podzielę na dwie części, albo nawet na trzy, bo... No bo wiesz, no, no, tak no.
Wiesz co, wbiegł chyba do naszej bazy ktoś. Tak. Nie.
Dobra, w czerwonych chyba nikogo nie ma. Tak, nikogo nie ma w czerwonych. Albo mi się po prostu czanki jeszcze nie poda. Nikogo nie ma w czerwonych. Ale jaki mają bunkier ci czerwoni, Boże kochany.
Dobra, dawaj, dawaj. Widzę niebieskiego.
Zniszczę im skrzynki, zniszczę im skrzynki. Mają mnóstwo itemów, bardzo dużo itemów. Muszę im to zniszczyć po prostu.
Czerwony.
Ja im niszczę itemy, bo ten, mają mnóstwo zbroi żelaznych. Ja im niszczę zapasy.
What the fuck?
What the fuck, ile tu itemów.
Jaki szturm czerwonych na naszą bazę.
No i właśnie dlatego tutaj nikogo nie ma. A ja im niszczę wszystkie itemy, więc jak ktoś zginie, to już nie będzie miał itemów. Gdybym miała zapalniczkę.
Dobra, jest tu zapalniczka gdzieś? Nie, nie ma. Hmm, szkoda. No nic.
Wchodzimy do Withera, wchodzimy, wchodzimy, bo za chwilę nam go zabiją.
Dobra, wszystko im zniszczę, jeszcze piece im zniszczę. What the fuck, ale oni mają tutaj tych zbroi.
Co? Tylko ja bronię Withera, jakiś marny knypek, który awczy i nic nie robi i gapi się na itemy?
<laughs> Śmieszne. Dobra, ja, ja no mam sto czterdzieści cztery H P, więc Withera, więc no, no, no nie za bardzo.
Dobra, nie, ogarnął się.
Dobra, ja, ja ich atakuję, już nie przestaną szturmować, bo ja im zacznę niszczyć Withera i się skapnę. Kurde, strzela do mnie Whiter chłop.
What the fuck?
Ja, traci H P jak mój chuj w trakcie wytrychu.
Półtora serca.
Kurde, ja mam cztery serduszka. Wither mnie zabija.
I'm dead.
Dobra, Wither ma sto trzydzieści osiem H P w y, czerwonych. Chyba się skapnęli, chociaż nie, albo nie.
sto osiemdziesiąt... A, sto trzy.
sto sześćdziesiąt pięć. What the fuck, to strzela z łuku do mnie.
Przegrywamy czterdzieści siedem H P Withera.
Co do mnie strzela z łuku?
Wiesz, że za chwilę umrzemy?
Wiem.
Cała nasza drużyna nalegnie w gruzach.
Mhm. Za dokładnie czterdzieści siedem H P. <laughs> Naraz spróbuję zniszczyć im jeszcze trochę tego Withera, może zauważam.
Dawaj.
Nie! Mam półtorej serduszka! Jednak wolę nie. Dwa serduszka mam. No, ja się kampię tutaj. Mhm.
Dobra, wiesz co?
Kurde, jakiś de... Zaginąłem!
Zaginąłeś?
Zginąłem. Dobra, biegnę po swoje itemy do czerwonych. To z tego, że mam w, w, w naszej bazie i do mnie.
Dobra, ym, idzie, ja idę do Withera, jak wiecie, bronić go. W sumie już to mówiłem.
A ja idę po swoje itemy, które... No, Wither mi... No, zabrał, tak można powiedzieć. Właśnie, mogłem wykorzystać skilla na Witherze, jeśli jeżeli to jest w ogóle możliwe. Byłoby fajnie. Chyba wbili do naszego... Tak, niebiescy, niebiescy wbijają do tego, do czerwonych.
Tak, wbili, wbili.
A ja też wbijam do nich. Dobra, spróbuję sojusz z niebieskim, czy mi się uda. Sojusz, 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 zostaw mnie.
Fuck yeah!
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw.
Dobra, bronimy Withera.
Sojusz, sojusz, sojusz. Nie ma sojuszu dla nich. Dla nich nic nie istnieje. Dobra, niebiescy, że zaszturmowali strasznie czerwonych. A, im, a czerwonym wszystkie itemki wywaliłem, więc nie mają czym się bronić.
Protection. Dobra, no to jest jeden plus, no ale wiesz, my mamy czterdzieści siedem H P.
Mhm. Ale niebiescy za chwilę, czerwoni za chwilę stracą Withera. Tutaj szukam, e, wezmę do naszej skrzynki, jakieś, wezmę item z naszej skrzynki.
czterdzieści minut, czaisz?
To czterdzieści minut.
Odcinek.
No dlatego mówię, żeby go podzielić. Chyba na podzielę na trzy części, bo ja jeszcze muszę wysłać numer. No, żeby nie puszczać dłuższe odcinki.
O nie, atakuje mnie, atakuje mnie.
Umrę za chwilę, bo jestem w bazie. Muszę tutaj to założyć, to założyć i spodnie muszę sobie zrobić.
Sypnął.
Udało ci się? Okej, spoko.
To znaczy nie, nie mi. Tylko że tu jest...
Ty sypnąłeś?
Whiter zginął.
Co?
This is Sparta! Nie, Creeper!
White zginął? O kurde, jest deathmatch.
Umarłem.
Wszystkim zginął.
No, tylko że ja umarłem.
Umarłeś?
Tak, forever.
Nie chcę.
Tak więc...
Taka smutna muzyczka teraz powinna być.
To już koniec.
Możesz spektatować mnie, czy nie możesz?
Nie. To już koniec mojego życia.
No to i... No to dla ciebie to już koniec, a dla mnie początek.
Teraz macie filmik
Uk.
Gronia. Wiesz, co teraz zrobię?
Co?
Po prostu ty mi, jak wrzucisz film, to ja sobie będę nagrywał, nagram ten screen, kiedy ty... Nie, po prostu...
To takie smutne, czterech żałosnych niebieskich.
Kiedy, kiedy ja będę... Kiedy...
Gincie niebiescy!
Albo wiesz co, powiem ci po odcinku, bo ty jeszcze nagrywasz. No tak.
No tak faktycznie. Dobra, zabiją mnie za chwilę.
Piję se tym barka.
To było smutne. Trzyna zostało siedmiu czerwonych, siedmiu zielonych i trzynastu niebieskich. Mój super skill! No skill się bierz, przegrałeś. Koniec. Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Nara.